Jeżeli chodzi o dzisiejszą ocenę, to jakość technologiczna i jakość produktów wszystkich tutaj zaprezentowanych jest bardzo wysoka. Tylko nieliczne produkty troszeczkę odbiegały od normy, ale trzeba pochwalić producentów, dlatego że starają się naprawdę i z roku na rok te nasze produkty mięsne są coraz lepsze. Co braliśmy pod uwagę? Braliśmy pod uwagę wygląd zewnętrzny, braliśmy pod uwagę przekrój, smak i również opakowanie, bo przecież jak jesteśmy w sklepie, to jeżeli coś zaczynamy oglądać, to od opakowania, od jego składu i od tego, czy nas produkt zachęca do spożycia i do kupienia, czy nie.
Cały czas obserwujemy, co się dzieje na rynku. Świetnie, świetne rzeczy, które producenci oferują nam w tym momencie gotowe. Rzeczy, które nie wymagają czasu zaangażowania. Są to produkty bardzo jakościowe, świetnie doprawione, w znakomitych połączeniach. Coraz częściej się widuje w sklepach jakby produkty, które nie wymagają dużo czasu, dużo pracy w kuchni. Mamy gołąbki, mamy świetne pierogi, które tutaj się pojawiły. To nie jest tylko mięso, które dzisiaj oceniamy. Firmy mięsne, które produkują różnego rodzaju wędliny, świetne, znakomite, produkują te rzeczy półmięsne i wegetariańskie. Chodzi o to, żebyśmy w sklepie, korzystając z tego typu rzeczy, mieli jakiś wybór, tak? I to wszystko nam dobrze wychodzi. Dzisiaj widać było i znakomite gołąbki z grzybami, znakomite pierogi, tak jak wspomniałem, niezły pasztet wegetariański.
Mnie zabrakło tutaj tej dziczyzny, bo Był praktycznie jeden produkt, kabanosy z dziczyzną.
Etap numer 1 to są dzieci, no bo to ci najmłodsi. Tutaj po dużych bataliach z panią przewodniczącą jury doszliśmy do wniosku, jednak doszliśmy do wspólnego zdania, że paróweczki z królika, ze względu na alergeny i wszystko, o czym się dzisiaj mówi, byłyby na pewno produktem bardzo dobrym. Ze względu na to, że na przykład Mirek Drewniak bardzo dużo podróżuje między Śląskiem a morzem, gdzie teraz pracuje, mówisz, jakby miał w samochodzie przy lewarku mini kabanosiki, to jak najbardziej tak. Coś, co będzie łączyło młodszych, starszych i najstarszych, to na pewno schab, prawda? Schab z tego względu, że jest bardzo delikatny, nie jest słony, a co jest istotne przy schabie, jest soczysty. Więc i do kanapki, i na rodzinne spotkanie jak najbardziej tak.
Rozbieżność punktowa była znikoma, czyli mieliśmy podobne zdanie o produkcie, więc trzeba podkreślić, że wszystkie produkty były premium.